Jesień rozpoczyna wasz rozkład. Czas mniejszej energii, osłabienia, zniechęcenia, znużenia, takiej niechęci do życia. Dni, które nieraz bardzo możecie chcieć po prostu przespać. Pokazuje to także odwrócona karta radości. To szczęśliwe dziecko jest w pozycji odwróconej, czyli tego szczęścia tutaj brakuje, tej radości, tej chęci do życia, do doświadczania rzeczywistości. Ale to dziecko patrzy się na kartę jedności. Ta korona to jest wasz wyższy ja. Ciało i dusza, wszystko splątane w jedności. Jest to karta kreacji rzeczywistości. Wasz wyższy ja został pobudzony do działania. Jest w stanie materializować w tej rzeczywistości wszystko, na co tylko zgłosicie zapotrzebowanie. Jest to karta wielkiego szczęścia, ale nie takiego, które przychodzi do was samo, tylko to wy musicie zgłosić wyższemu ja waszej duszy to, czego pragniecie. Jeżeli zgłosicie negatywne pragnienia, negatywne myśli, negatywne emocje, to takie pojawią się w waszym życiu. Wyższy ja po prostu kreuje to, o co go poprosicie. On nie różnicuje na coś, co jest dobre i złe, ponieważ to my w naszych umysłach tu na ziemi nadajemy wartość dobre lub złe jakiemuś zjawisku. Pojawił się mężczyzna w waszym życiu. Bardzo blisko, popatrzcie, że on czeka u bram waszego domu. Może to być ktoś z rodziny, przyjaciel. On miał jakąś wiedzę, coś wam chciał powiedzieć, coś przekazać, ale wy nie słuchacie. Nie bierzecie sobie do serca jego rad.
I to błąd. Popatrzcie, stoicie w tym pomieszczeniu obrabowani ze wszystkiego, co uznawaliście za wartościowe. Jesteście smutni, opłakujecie swoje straty, straty finansowe, straty materialne. A to wszystko przez to, że nie posłuchaliście tego mężczyzny. I stało się to w wyniku karty splątania. Popatrzcie na to odwrócone dziecko. Wasze negatywne myśli, emocje, pragnienia. Przez to splątanie z wyższym ja doprowadziły do negatywnych zjawisk w rzeczywistości. Ale zanim to się stało, był ktoś, kto miał dla was radę, nie posłuchaliście go. I patrzcie dalej, pojawia się kobieta, która nie patrzy w przód, nie patrzy w przyszłość, patrzy wstecz, patrzy do tyłu, co zrobiła źle. Nie może pogodzić się z tą stratą. Gdyby mogła pójść inną ścieżką do tego skrzyżowania, to by poszła, ale jest za późno. Serce piramidy, królowa kluczy, bizneswoman w tarocie Akaszy. Wysokie stanowiska, pieniądze, zarządzanie innymi, niezależność finansowa, wolność. Ona jest odwrócona. Straciła pozycję, straciła majątek. Tą wolność i niezależność także straciła. Więc kontynuowana jest fabuła tego rozkładu na dole. Wszystko przez to, że nie posłuchała tego mężczyzny. Wszystko przez to, że wyższy ja postanowił spełnić jej marzenia i wykreować w tej materialnej rzeczywistości jej pragnienia, ale ona miała negatywne myśli w sobie, co dało taki efekt, efekt straty. I to prowadzi do zamknięcia. To jest więzienie mentalne, więzienie umysłu, negatywnych myśli, przekonań, archaicznych zasad, fałszywych informacji, ślepej wiary w coś, co jest niesprawdzone. Ta kobieta, królowa klucz odwrócona, patrzy się właśnie na to więzienie, w takim się zamyka. Zamyka się w tej przeszłości. Nie myśli o tym, co będzie w przyszłości.
Ale na szczęście te problemy finansowe, biznesowe, te niepowodzenia nie przekładają się na życie rodzinne. Szczyt piramidy to jest karta róż, karta miłości, karta rodziny, związków. A ta rodzina jest bardzo szczęśliwa. Rodzinne ciepło i miłość biją z tej karty. Te negatywne wibracje wynikające z waszych niepowodzeń biznesowych, nieudanych transakcji, nieprzychylnych sytuacji, to uleczacie poprzez rodzinę, poprzez rodzinną miłość. Wasza rodzina jest ponad niepowodzeniami, ponad mentalnym więzieniem, negatywnymi myślami. Rodzina dla was jest czymś, co daje wam chęci do życia.